Rozdział 7. Prawo dharmy, czyli celu życia. Każdy z nas ma cel w życiu, specjalny dar albo wyjątkowy talent po to, by obdarzać nim bliźnich. Kiedy oddamy ten talent służbie ludziom, doznamy ekstazy i wyniesienia naszego własnego ducha, co jest celem najwyższym. Kiedy pracujesz, jesteś jak flet, w którego wnętrzu szept godzin przeistacza się w muzykę. A czymże jest praca wypełniona miłością? Splataniem tkaniny nitkami wysnutymi z waszych serc, jakby wasi ukochani mieli nosić tę tkaninę. Khalil Gibran, prorok. Siódmym duchowym prawem sukcesu jest prawo dharmy. Dharma w sanskrycie oznacza cel życia. Prawo dharmy powiada, że przejawiliśmy się w ciałach fizycznych, aby wywiązać się z określonych zadań. Pole czystych możliwości jest w swej istocie boskie, a boskość przybiera ludzkie ciało, aby wypełnić przeznaczenie. Zgodnie z tym prawem masz niepowtarzalny talent i niepowtarzalne możliwości wyrażania go. Jest coś, co potrafisz robić lepiej niż ktokolwiek inny na całym świecie, a każdy wyjątkowy talent i jedyny w swoim rodzaju sposób jego ekspresji zaspokaja wyjątkowe potrzeby. Kiedy zaś twoja twórcza ekspresja utrafi w te potrzeby, powstaje iskra, która daje początek bogactwu. Korzystanie z talentu dla zaspokojenia potrzeb tworzy nieograniczone bogactwo i obfitość. Gdybyś potrafił od samego początku wychowywać w tym przekonaniu dzieci, zobaczyłbyś, jaki wpływ miałoby to na ich życie. W istocie postępowałem tak z własnymi dziećmi. Wielokrotnie powtarzałem im, że jest powód, dla którego są tutaj i że muszą odkryć, co to za powód. Słyszały to, odkąd każde z nich ukończyło 4 lata. Nauczyłem je również medytować, gdy były mniej więcej w tym samym wieku i powiedziałem im: chcę, abyście nigdy, przenigdy się nie martwili, z czego będziecie żyć. Jeśli nie potraficie zarobić na siebie, kiedy dorośniecie, ja zapewnię wam utrzymanie. Niech więc was to nie trapi. Nie pragnę, abyście koncentrowali się na osiąganiu dobrych wyników w szkole. Nie chcę, abyście dostawali najlepsze stopnie czy chodzili do najlepszych szkół. Życzę sobie jedynie, żebyście pytali siebie, jak najlepiej możecie służyć ludziom i jakie są wasze wyjątkowe talenty. Macie bowiem niepowtarzalne uzdolnienia, których nie ma nikt inny. W rezultacie moje dzieci ukończyły najlepsze szkoły średnie, dostawały najlepsze oceny, a nawet w koledżu wyróżniają się tym, że są finansowo niezależne. Dzieje się tak, ponieważ skupiają się na tym, co mają światu do dania. I tak właśnie funkcjonuje prawo dharmy.
W prawie dharmy zawarte są trzy nauki. Pierwsza głosi, że każdy z nas jest tutaj, aby odkryć swoją prawdziwą jaźń, aby samodzielnie przekonać się, że nasza prawdziwa jaźń jest duchowa, że w swojej naturze jesteśmy istotami duchowymi, które przejawiły się w ciałach fizycznych. Nie jesteśmy ludźmi, którzy chwilami doznają przeżyć duchowych. Jest odwrotnie. Jesteśmy istotami duchowymi doznającymi od czasu do czasu przeżyć właściwych ludziom. Wszyscy jesteśmy tutaj po to, aby odnaleźć nasze wyższe, czyli duchowe ja. To pierwszy warunek wypełniania prawa dharmy. Musimy odkryć sami dla siebie, że w naszym wnętrzu kryje się Bóg albo bogini w zarodku, pragnący narodzić się po to, abyśmy mogli wyrazić naszą boskość. Druga nauka prawa dharmy powiada, że zadaniem człowieka jest wykorzystanie swego niepowtarzalnego talentu. Prawo dharmy głosi, że każda istota ludzka obdarzona jest wyjątkowym talentem. Masz talent jedyny w swoim wyrazie, tak szczególny, że nie ma nikogo na tej planecie, kto by miał taki sam albo w podobny sposób go przejawiał. Oznacza to, że istnieje coś jedynego w swoim rodzaju, co możesz robić i jeden tylko sposób robienia tego i wywiążesz się z tego lepiej niż ktokolwiek na całej ziemi. Wykonując tę jedyną rzecz, tracisz poczucie czasu. Wyrażając jedyny, niepowtarzalny talent, albo w wielu przypadkach więcej niż jeden niepowtarzalny talent, wchodzisz w ponadczasową świadomość. Trzecia nauka prawa dharmy głosi służbę ludzkości, służenie bliźnim i stawianie sobie pytań, jak mogę pomóc? Jak mogę pomóc wszystkim, z którymi się stykam? Łącząc zdolność wyrażania swego wyjątkowego talentu ze służbą dla ludzkości, postępujesz całkowicie zgodnie z prawem dharmy. Jeśli wiąże się to z doświadczeniem własnych przeżyć duchowych, wejściem w pole czystych możliwości, to nie istnieje nic, co zagroziłoby ci dostęp do nieograniczonej obfitości, ponieważ taka jest prawdziwa do niej droga. Nie jest to obfitość chwilowa. Jest ona nieustająca dzięki Twemu niepowtarzalnemu talentowi, sposobowi jego wyrażania, dzięki Twojej służbie i oddaniu bliźnim, które odkrywasz, pytając siebie, jak mogę pomóc, zamiast co będę z tego miał. Pytaniem, co będę z tego miał, rozpoczyna wewnętrzny dialog Twoje ego. Jak mogę pomóc? To temat wewnętrznego dialogu ducha. Duch to ta sfera Twojej świadomości, w której przeżywasz swoją uniwersalność. Wystarczy, że zmienisz motto wewnętrznego dialogu z pytania, co będę z tego miał, na jak mogę pomóc, abyś automatycznie wyszedł poza ego i wkroczył w sferę ducha.
Najlepszą metodą dostania się do niej jest medytacja, jednakże już samo rozpoczęcie wewnętrznej rozmowy od pytania, jak mogę pomóc, również cię tam wprowadzi, w obszar świadomości, w którym jesteś wszystkim. Jeśli chcesz jak najlepiej wypełniać prawo dharmy, powinieneś podjąć trzy zobowiązania. Pierwsze zobowiązanie. Będę szukał swojego wyższego ja, które jest ponad ego, stosując duchową praktykę. Drugie zobowiązanie. Odkryję swoje wyjątkowe talenty, a odkrywszy je, będę się radował życiem, ponieważ radość rozpoczyna się, kiedy wkraczam w ponadczasową świadomość. Jestem wtedy w stanie szczęścia. Trzecie zobowiązanie. Będę pytał siebie, jak najlepiej mogę służyć ludzkości. Znajdę odpowiedź na to pytanie i zastosuję ją w życiu. Wykorzystam swoje wyjątkowe dary w służbie bliźnim. Swoim pragnieniem niesienia pomocy i służenia innym ludziom wyjdę naprzeciw ich potrzebom. Zrób teraz listę odpowiedzi na dwa pytania. Po pierwsze, co byś robił, gdybyś nie musiał się martwić o pieniądze, gdybyś miał pod dostatkiem pieniędzy i czasu? Jeśli nadal chciałbyś robić to, czym obecnie się zajmujesz, to znaczy, że wypełniasz swoją dharmę, albowiem praca cię pasjonuje, wyrażasz swoje niezwykłe uzdolnienia. Po drugie, zapytaj, jak możesz najlepiej służyć ludziom. Odpowiedzi na te pytania zastosuj w praktyce. Odkryj w sobie boskość, znajdź swój niepowtarzalny talent, służ nim bliźnim, a uruchomisz dopływ wszelkiego upragnionego bogactwa. Kiedy twoja twórcza ekspresja odpowie na ludzkie potrzeby, wówczas bogactwo spontanicznie spłynie ze świata nieprzejawionego w przejawiony, z królestwa ducha do świata form. Zaczniesz przeżywać życie jako cudowne wyrażanie się boskości, nie tylko chwilami, lecz nieprzerwanie. Poznasz prawdziwą radość i prawdziwe znaczenie sukcesu, ekstazę i uniesienie ducha. Stosowanie prawa dharmy, czyli celu życia. Zastosuję prawo dharmy w życiu, zobowiązując się tak oto postępować. 1. Dzisiaj z miłością pielęgnować będę Boga lub boginię w zarodku skrytych w głębi mojej duszy. Słuchać będę ducha we mnie, który ożywia moje ciało i umysł. Wejdę w nieruchomą ciszę w sercu. Wniosę świadomość ponadczasowego, wiecznego istnienia w życie w okowach czasu. 2. Zrobię listę moich wyjątkowych talentów. Następnie wypiszę wszystkie rzeczy, które bardzo lubię robić i w których wyrażają się moje niepowtarzalne uzdolnienia. Realizując je i wykorzystując w służbie bliźnim, tracę poczucie czasu i stwarzam obfitość w życiu swoim i innych ludzi.
3. Codziennie będę pytał siebie, jak mogę służyć i jak mogę pomóc innym. Odpowiedzi na te pytania umożliwią mi pełną miłości pomoc i służbę bliźnim.